Cześć, witajcie na moim kanale. Po małej przerwie od drapania, bo drapałem ostatnio w piątek, w sobotę było, nie, w piątek nie drapałem, w czwartek, o. W piątek było wstawione, wygrane w kolekturze, trochę tam padło, oczywiście to się zmieniają, tam były większe jeszcze wygrane, teraz trochę mniejsze, ale były też większe wygrane. No ale dobra, trochę odpoczynek od drapania, zresztą nie miałem czasu. Sobota, niedziela to były zabiegane turnieje, piłki, Karol, Kinga tańca, akrobatyki. Wczoraj Wielka Orkiestra, Karol mecz grał, Kinga pokaz tańca miała, także cały dzień zabiegani. Ale fajnie było, super, pobawiliśmy się. Wczoraj to normalnie tak, na stadionie zmarzłem do szpiku kości, bo 3 godziny stałem i oglądałem mecz Karola. Potem szybki obiad i na tańce z Kingą, a tam znowu się tak zgrzałem, bo było gorąco, tyle ludzi, to miałem wychłodzenie i ocieplenie, wiadomo. Także może mnie sieknąć coś, ale myślę, że nie. Dobra, dobra, dosyć o mnie, teraz tu o zdrapkach. Mamy zdrapki Duuużo kasy, super linie i krzyżówka oczywiście, szukamy 500 XXL i tam z numerem 11 wszystkie zdrapki. Akurat tak były, 11, 11, 11 mi się wyciągnęły, to że zobaczymy test jedenastek. Wkład 20 zł. No i co? No i lecimy. Nie, dużo kasy może w środku. Najpierw linie. Super linie. Na razie nic się nie utworzyło. To szukamy. Zobaczymy, jak jedenastki się spiszą. <clears throat> Dzwonek 1. Mamy parasolkę. I nic. Dobra. Diamentu to tu chyba nie ujrzałem. Nie ma. Rowera chyba też nie ma, chociaż jest tu w pierwszym. I to wszystko. Leżak. Leżak jest tutaj. I tutaj. Jest korona, czyli będzie linia. Będzie linia.
Ostatni. Tak jest linia. No to super. Postraszyć zdrapkę to od razu. Postraszyć to od razu. Dzisiaj postraszyłem, <laughs> bo ostatnio nie postraszyłem i była pusta. Dzisiaj postraszyłem, że już ostateczna ostateczność. No i dała linię. Dobrze, chociaż te 5 zł będzie, nie? Biedroneczka. Biedroneczka. I to by było tyle. Co tu mamy? Nie mamy nic, dobra. I kości. Gdzieś tu były. Tylko że one nam nic już nie dają. To jeszcze jest... I tutaj też nam nic nie dają, tylko jedna linia, czyli 5 zł. Chyba tak. Chyba tak. No, ale zawsze jest zwrot. A zwrot zawsze cieszy. B, B, B. Czyli mamy pierwszą zdrapkę z numerem 11, super linię wygrane. Jedna linia, 5 zł. Zwrocik. Muszę tu ogarnąć. Dobra, i teraz z numerem 11 dużo kasy. Dzisiaj za oknem biało. Śnieg sypie cały czas. Tylko że później ma przejść już w deszcz i ma się ocieplić. Już chyba koniec zimy, bo potem jak tak patrzę, to na plusie wszystko. 32, 24, 28, 22. Same dwudziestki, jedna trzydziestka. No proszę. Co mamy? Oczywiście wiadomo co, ale jest plik, jest wygrana. <clears throat> Mamy plik 33, czyli druga będzie wygrana. 23, 27, reszta wszystko obok. 20, 16, 30, 3 i 26. Czyli mamy plik, czyli też pewno zwrocik. A o, no proszę, 25 zł. No to tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie, jest 25. No to super, jak 25 za 5 zł, no to jest przebitka. Brawo. Tego się nie spodziewałem. J, J. Czyli mamy 25 zł w liniach, super liniach zwrocik, czyli druga wygrana. I to ładna taka sobie wygrana, jak za 5 zł to ho, ho. Mamy 3 dyszki. Czyli już jesteśmy 10 do przodu. To dzisiaj będziemy na plus. No zobaczymy, czy krzyżówka się wyłamie, jedenastka, czy się nie wyłamie. Literka I. Mamy w bonusie I, zaraz sobie zaznaczymy, żeby nie zapomnieć.
W krzyżówce na razie nie mam nic. <clears throat> Czy krzyżówka nam się wyłamie? Jestem bardzo ciekawy. Numerem 11. Dzisiaj same jedenastki. I już są szczęśliwe, bo jest plus, więc jest dobrze. Moniuszko. Tu mamy mit. Dobra, to jest tyle. Jedziemy dalej. Literka O. Nie ma w bonusie. Tu mamy O Keno. W Keno na razie nie grałem. Znaczy zagrałem chyba, to była sobota? Sobotę. W Żabce wysłałem Keno i miałem czwórkę. 18 zł, bo bez mnożnika wysłałem. I to na 5 losowań, także byłem 8 zł do przodu. No. Więc tam nawet nie liczę. Ale znowu czwórka. Ja te czwórki to nie wiem, jakieś przekleństwo na mnie padło na czwórki same. Ta piątka nie chce wlecieć. No ale co zrobić? Trzeba próbować dalej. A tak propos to lepsza czwórka niż 0. O. Dobra. Lecimy dalej. Literka T. T mamy chyba w graffiti, tak? Grafit, nie graffiti, co ja mówię? Co ja mówię? O panie. Literka T. Dzisiaj już mamy ferie u nas. Także jestem z moimi bąblami w domu. Gdzie trzeba znowu obiadek jakiś walnąć. Zapiekankę sobie dzisiaj zażyczyli makaronową z serem, śmietaną, makaron. No to zobaczymy, może coś tam będę musiał im zrobić, no bo co? Zaraz nagram i będziemy działać w kuchni. Ty. Musiał w końcu coś nagrać, jakieś jedzonko w kuchni. Z. Literka Z. Tu mamy Z. Na razie żadnego słowa nie mam, no. Z. No nie. Tu jest Z. No coś podobnego, no. Żeby żadnego słowa jeszcze nie mieć w żadnej krzyżówce z tych trzech to jest ewenement. Tyle już liter B.
B. Jedno B. Drugiej. 2. 2. W trzeciej. No widzicie. Chyba że jak sypnie, to od razu. O ludzie. Dobra. J. Tu mamy J. Ale to nam nic tu nie daje. Czy ta krzyżówka zaskoczy na koniec rzutem na taśmę, czy nie? Bo jest tragedia na razie. No ale zobaczymy. Jeszcze mamy dwie. Dwie tylko? U kurczę. R. No i co tu się dzieje? Czy ja coś pominąłem? Centurion się utworzył. Pierwsze słowo. Pierwsze słowo się utworzyło. I to jest jedno, jedyne. W drugiej. Ural się utworzył też pierwsze. Też tak myślałem, że musi się coś utworzyć, no przecież 0. R. Ale to nie wróży nic dobrego. Bo już ostatnia jedna literka została. Tu nam się tyran utworzył. Lotto tyran. I ostatnia literka by musiała być D. A jest G. F nie było. No proszę. Literka G. No to chyba nic tu nie... Nic tutaj nie ugramy dzisiaj w tej krzyżówce. <clears throat> No. G, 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 G. Togo. I to jest na tyle. No. Razy dwa. Jedna krzyżówka się wyłamała z jedenastka. Ale dobrze, że dużo kasy nadrobiło straty. TJ. Dobrze. Czyli co? Podsumowanko. Na wydane 20 zł mamy dwie wygrane. Krzyżówka się wyłamała. Niestety 500 nie ma. Dadzą Ci 500, wezmą 900. Ale tak, dużo kasy dało plik i mamy 25 zł. Tu jest perełeczka mała, czyli odrobiła stratę za wszystkich jeszcze z nawiązką. No i dołożyło się zdrapka Super Linie za 5 zł, czyli łącznie mamy 30 zł wygrane, 20 wkładu, czyli dzisiaj dyszka do przodu. Będzie na jutro nadrapanie.
I co za oknem? Sypie ostro. No ale co by nie mówić. Pokażę Wam. O. Poczekajcie. Tak to wygląda. Śnieżek sypie. Biało się robi. Zima. Dobra. Także do jutra. Dzisiaj 10 zł na plusie sobie tam zapiszę. Jutro jest ostatni dzień stycznia i będzie podsumowanie, ile wydałem kasiory, ile mi się wróciło. Jutro sobie podliczymy i wszystko będziemy wiedzieć. Także miłego dnia, trzymajcie się, dziękuję za komentarze, subskrypcje, lajki i widzimy się jutro, czyli do jutra. Cześć!